To historia, która wstrząsnęła całym krajem. Zaginęli jak zwykli uczniowie, którzy rano wyszli do szkoły. Kilkanaście godzin później Polska już wiedziała, że nie wrócą. Maja i Wiktor, nastolatkowie z Podkarpacia, nie żyją. Wyniki sekcji zwłok ujawniają, że doszło do tragedii, której nikt nie potrafi zrozumieć. Witajcie kochani, z tej strony Alicja, a wy oglądacie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem o sprawie, która od kilku dni nie daje spokoju tysiącom rodzin, rodziców i przyjaciół. O sprawie, która stała się symbolem bólu i pytań bez odpowiedzi. O Mai i Wiktorze, dwojgu nastolatkach, których historia zakończyła się dramatycznie. W piątek, dziesiątego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czternastoletnia Maja i piętnastoletni Wiktor wyszli ze swoich domów. Mieli spotkać się w centrum Rzeszowa i pójść razem do szkoły. Nigdy tam nie dotarli. Telefony ucichły, kontakt się urwał. Rodziny zgłosiły ich zaginięcie, a informacja błyskawicznie obiegła media i portale społecznościowe. Cała Polska wstrzymała oddech, setki osób udostępniały ich zdjęcia, modląc się o szczęśliwy finał. Niestety, dzień później, w sobotę jedenastego października, w rejonie ulicy Chłędowskiego w Rzeszowie odnaleziono ciała dwójki nastolatków. Decyzją prokuratora zabezpieczono je do dalszych badań. Od samego początku pojawiały się nieoficjalne doniesienia, że udział osób trzecich jest mało prawdopodobny. Jednak prawda miała zostać potwierdzona dopiero przez sekcję zwłok. Wyniki badań przeprowadzonych czternastego października w Katedrze Medycyny Sądowej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie były jednoznaczne. Prokuratura w Rzeszowie potwierdziła piętnastego października, że Maja i Wiktor popełnili samobójstwo. Ze względu na dobro rodzin i traumę bliskich, śledczy nie ujawnili mechanizmu śmierci. Wiadomo jedynie, że pobrano materiał do badań toksykologicznych i biologicznych, a śledztwo wciąż trwa. Mama Wiktora w poruszającym wpisie na Facebooku opublikowała słowa, które łamią serca. Nastała cisza. Zamilkły telefony dzwoniące cały dzień, drzwi nie otwierają się co chwilę. Żal, rozpacz oraz złamane serce matki, która nie rozumie dlaczego. Pod jej postem pojawiły się setki komentarzy pełnych wsparcia, ale żadne słowa nie są w stanie ukoić bólu po stracie dziecka. Sprawa jednak się nie kończy. Prokuratura prowadzi śledztwo pod kątem ewentualnego doprowadzenia nastolatków do targnięcia się na własne życie. Badane są telefony, komputery, media społecznościowe i korespondencja. Śledczy chcą ustalić, czy ktoś wywierał na nich presję, czy mogli być namawiani lub manipulowani. Ta część dochodzenia ma odpowiedzieć na pytanie, które dręczy wszystkich: dlaczego?
Rodziny pogrążone są w żałobie, a cała Polska razem z nimi. To tragedia, która powinna stać się przestrogą i sygnałem alarmowym dla wszystkich rodziców, nauczycieli, przyjaciół. Czasem sygnały ostrzegawcze są niewidoczne, czasem bagatelizowane. Ale każde dziecko, każdy nastolatek zasługuje na to, by jego głos został usłyszany. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie komentarz, podzielcie się swoimi przemyśleniami i zasubskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Pamiętajcie, rozmowa, wsparcie i obecność mogą uratować czyjeś życie.